Hej kochani, z tej strony Cookie Julia, a dziś, moi drodzy, słuchajcie, widzimy się w Minecrafcie. Dziś, moi drodzy, słuchajcie, będziemy mniej więcej, no, rozbudowywać wioskę, bo na pewno widzowie by się przydało naszą wioseczkę. W ogóle tu już dodałam napisy, więc tu będzie fryzjer w ogóle. Tam przedszkole postanawiam, bo mamy szkołę. Na początku to miała być szkoła, ale słuchajcie, dałam sobie sprawę, że szkołę mamy. Jakby ktoś mi zrobił, w sensie Barbie, Barbie ktoś zrobił szkołę. <laughs> Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ona wygląda, to widzowie po prostu wystarczy, no, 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 no. <laughs> Em, oglądać mnie. Tak. Bo często dodaję takie filmiczki. Więc teraz widzowie zajmujemy się fryzjerem. No dobra. Em, robimy taką podłogę ładną. Jakby podłoga musi być ładna, więc widzowie, słuchajcie, nie ma równych, podłoga musi być ładna, tak? Bo często jest tak, widzowie, że podłogi są brzydkie. <laughs> Dobra, widzowie, koniec tego dobrego. W ogóle dziękuję wam z całego serduszka za tyle fajnych em, komentarzy, za tyle fajnych lajków i w ogóle dziękuję wam. Jesteście mega śni. Dobra. Ja bym dodała jeszcze tu coś, widzowie, takiego coś fajnego, wiecie, takie coś. Dobra. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, ja bym jeszcze tu dodała, widzowie, podłogę, więc widzimy się, widzowie, troszeczkę, jak tu usunę ten dirt, bo dirt mi trochę, widzowie, przeszkadza w tej konstrukcji. Dobra, kochani, więc teraz, widzowie, słuchajcie, mamy tu pięknie wykopane. To wygląda jak <laughs> na budowie, tak. Ehm, więc teraz, słuchajcie, byśmy dodali może podłogę taką fioletową. Ona jest ładna, zobaczcie. Ej, no taka urocza, taka kawaii. To będzie świat kawaii. To nie będzie Barbie Land, to będzie świat kawaii. Fajnie by było, ale niestety, widzowie, słuchajcie, to jest Barbie Land, więc jak mamy zmienić nazwę, to musimy tylko z zgodą Barbie. E, ten anonim mi napisał ostatnio, że tu się przeprowadził. Jak mnie oglądacie na bieżąco, to już wiecie. No to może go spotkamy, słuchajcie. Jest taka wielka szansa, że go spotkamy. Jeżeli go spotkamy, to ja wam pokażę wszystko i zobaczycie, że on się przeprowadził tutaj. To jest za różowo, moim zdaniem. Tu ja powinnam się przeprowadzić, a on do tego świata mojego, tamtego pierwszego.
No dobra, nagrywam nie tylko Minecraft, jak i Roblox. Bardziej wolę Roblox, widzowie, ale słuchajcie, Minecraft mi nic nie szkodzi. Dobra, wygląda przeurocze. Skąd słoneczko grzeje, więc słuchajcie, no ja myślę, żeby tu dać torcze. Tak, widzowie, ale dlaczego torcze? <laughs> Dlatego, pochodnie, pochodnie są takie o. No i mniej więcej, słuchajcie, byśmy dali, nie wiem, tutaj parę, żeby rozświetlić naszą, naszą piękną, słuchajcie, yy, nasz piękny fryzjer. Tak, więc teraz, moi drodzy, weźmiemy sobie, um, ja bym dodała tu szkło, um, albo, albo szybę. Ale no cóż, widzę, szkło weźmiemy takie. I widzę tu pierwsze, tu drugie, a tu bym dodała trzecie. To by były takie stanowiska, że wiecie, że słuchajcie, przeglądacie się w lustrze, nagle tu widzicie waszą piękność. Czyli bardzo piękni jesteście. Zobaczcie, tu mamy lusterka, ale to naprawdę przeuroczo wygląda. Szkoda, że to nie są takie, wiecie, że, że można się przejrzeć, bo ja sobie wiem, że są takie mody. No dobra, teraz słuchajcie, e, weźmiemy tego gładkiego piaskowca. Takie ładne. Ej, moim zdaniem to jest piękny, kolorowy bloczek. No słuchajcie, ten fryzjer, no wygląda coraz lepiej, jest taki kolorowiutki i piękniutki. Teraz widzę, byśmy dodali tu skrzynię. Skrzynię, tak, dokładnie tak. Skrzynię kresu? Nie, skrzynię normalną. Taką. Ciasteczkową. Taką, żeby ludzie się nie krępowali, żeby nie mówili: ojeju, jaka straszna skrzynia. Um, dobra. Teraz widzę, tu byśmy dodali nożyce. Nożyce. Zobaczcie, jak wyglądają tak realistycznie. Mega. No słuchajcie, ja bym dodała jeszcze trochę nożyc. Um, bo w fryzjerze e, się liczy to, widzę, jak wam zrobią fryzurę. Jak będzie źle, będzie okropnie. <laughs> Więc widzę, lepiej, żeby wam nie zrobili złej fryzury. Więc to ludzie tak mówią, że są fryzjerami, a tak naprawdę nie są. Dywanik bym też po, yy, położyła. Dyw, dywanik.
Mm, więc dywanik. Dobra, teraz bym widzowie, słuchajcie, w ogóle przepraszam za moją mamę, jeżeli słyszeliście ją. Um, ja bym jeszcze dodała, widzowie, tu, słuchajcie, takie ładne, <laughs> wyda- wydatne dywaniki. W sensie ja w ogóle uwielbiam ten, yy, no, ten niebieski, to wygląda trochę jak atomówki kontra złość. Teraz bym, słuchajcie, może dodała tutaj, więc tutaj dodamy troszeczkę takiego, takiego kolorku, więc teraz to wygląda mm, ładniej. Słuchajcie, i ja bym powiedziała, uuu, jaki ładny sklepik. Więc no, ja bym tak powiedziała. W sensie, to wygląda jak sklep trochę. Nie jak fryzjer. Czy to wygląda jak fryzjer? Ja już sama widzę, nie wiem. Ale mi to przypomina bardziej taki sklepik. Dobra. Tu bym dała jeszcze poczekalnię, słuchajcie, bo poczekalnie <laughs> też są ważne. I w sensie poczekalnia by była ładniejsza, bo z takich fajnych bloczków, e, takich, e, ja bym dodała taką poczekalnię. Mm. Więc teraz mamy tutaj. O! No i piękna poczekalnia. Tu se patrzysz, możesz se tu wziąć, w sensie wziąć z tego regału książkę. I ja myślę, że może być okej. No słuchajcie, bym dała pół... Bym dała tu książkę. Książkę. Kurczę, jak to się nazywało? Regał? Dobra, napiszmy. Regał. Dobra, zobaczmy, zobaczmy. Liska, niech coś będzie z książkami. Wiecie, ludzie chcą też czytać. To nie tak, że ja chcę. To dla ludzi robię. O mega, różowe T N T! Czy widzieliście takie słodsze T N T od tego? Ej, to wygląda urocze, ale nie chcę, żeby mi tu spuszyli. Więc widzowie, ja bym dodała jeszcze tu taki trap. O! Jakby tu był taki, widzowie, trap, to bym była przeszczęśliwa. No bo zobaczcie, tu możecie położyć takie coś. Mm, więc to będzie trap. Taki, taki. Truskawkowy tego, żwir.
No i widzę, słuchajcie, ja bym dodała takie coś. No, to wygląda ładnie. Ogólnie tu możecie na przykład coś wypożyczyć. W sensie, że <laughs> do czytania, bo to nie wygląda trochę tak. Barwniki, jakie ona kawaii. Dobra. No ja bym jeszcze dodała, słuchajcie, tu książkę. Ale tu widzę się nie, to, to czasami książki. A z pogody by się stał dzień. No słuchajcie, podsumowując, tak wygląda mój, mój fryzjer. W sensie nie jest taki ładny, ale słuchajcie, ja bym mogła jeszcze dodać mm, pochodnie. W sensie taką lampę, widzę, jak niektórzy mają. Um, takie, że wiecie, że takie o, takie, takie, takie coś i takie. No i ja bym mogła to dodać. O, dobra. Więc to wygląda naprawdę przecute. Um, no moim zdaniem przeuroczo. Po prostu. Mm. No czy ja bym coś tu zmieniła? Jednakże chyba nie. Chociaż nie wiem. Mm, dobra. Ja bym jeszcze tu takie coś, że nożyce tu są. O, ja bym wielkie nożyce tu dodała. Takie, że wiecie, że widać, że to fryzjer. No słuchajcie, ja mam talent. Chyba. Mm. Budowli. Tak, o, robimy. Tak. Mm. Tak, tak, tak. Tak, tak. No i tak to wygląda. No słuchajcie, to wygląda przekomicznie. Mam nadzieję, że nasz fryzjer dzisiaj was zachwycił. Teraz słuchajcie, może zrobimy przedszkole, bo słuchajcie, ja bym też chciała dodać tu przedszkole. Więc tak, przedszkole, przedszkole. Mamy tu, zacznijmy od takiego drewna tropikalnego. Ojeju, tu będzie mega masa pracy, słuchajcie. Dzieciaki będą się tu bawić, ale słuchajcie, dla nas to już nie będzie zabawa. Um, tak. Mm, to tak, to będzie przedszkolo żłobek.
Jakby to będzie takie coś, że przedszkole połączone ze żłobkiem. W sensie, że tu piszę przedszkole, ale to też będzie żłobek. Chyba że widzowie nam wystarczy tyle widzowie bloków, że będziemy mogli mieć i przedszkole, i żłobek. Więc widzimy się za parę minut. Dobra, mamy to. Mamy to. To tak naprawdę to nie minęło nawet minuty. Ale słuchajcie, <laughs> chciałam po prostu zrobić lepszy efekt. No słuchajcie, jeżeli to ma być przedszkole, to ja bym tu poszła. Bo widzowie, tu czuć już ten, ten, <laughs> tą ziemię. Słuchajcie, na pewno tu już czuć. Jakby życie było prostsze, tak jak w Minecraft na przykład. Budujesz sobie dom, widzowie. I słuchajcie, tak szybko jak, jak tu, Minecraft. To by było w ogóle mega sztos. Ale słuchajcie, no niestety tak nie jest. Mogę wam jeszcze zdradzić, że mogę was oprowadzić po wiosce na końcu, jeżeli chcecie. Jeżeli chcielibyście. No słuchajcie, Anonima na razie tu nie ma, bo widzowie nie chciał dołączyć. Dlatego widzowie, słuchajcie, jest mi bardzo przykro. Dobra, tutaj byśmy mogli dać takie biurko jakby, bo chyba jest biurko. Mm, takie o, kawaii biurko. <clears throat> Tu bym na przykład widzowie dała takie coś, że tu niby taka ala tablica, słuchajcie. Ale tu tylko tak pani notuje takie swoje własne rzeczy. No wiem, że w przedszkolach przeważnie tego nie ma. Pewnie. Więc jakby no. <laughs> Ale to będzie takie, takie no, takie ładne. Dobra. Um, jaką tu mamy podłogę? Taką, nie taką. Teraz może takie o. O, no i się wchodzi i słuchajcie, mamy tu własną tablicę. Możemy też taką tablicę widzowie korkową zrobić. <laughs> Chociaż nie wiem, czy takie coś mi wyjdzie. Słuchajcie, bo się tak podniecam, podniecam. Ale słuchajcie, no często mi coś nie wychodzi, tak? Tak jak każdemu widzowie. Coś wyjdzie, coś nie wyjdzie. Coś wyjdzie, coś nie wyjdzie. No słuchajcie, no ja nie wiem, czy mi wyjdzie tablica korkowa, aczkolwiek możecie ocenić to w komentarzu. Słuchajcie, mm, jest jakiś brązowy? E, ziemia z korzeni. Ej, to wygląda jak tablica kor yy, korkowa, co nie?
Dobra. Widzimy się. Mamy tu tablicę korkową. <laughs> O matko, jak to wygląda, słuchajcie, no to źle wygląda. Tu jeszcze są takie, widzę, korki. Ale słuchajcie, no korki na jezdni są ogromne. <laughs> Um, ja bym jeszcze tu dodała takie stoliczki, wiecie. Stoliczki, jak to zazwyczaj są. Często. Ale widzę takie stoliczki do rysowania czy coś. Widzę, żeby dzieciaki miały jakieś zainteresowanie. Um. Zobaczmy, czy w ogóle będą miały. Jakby... Ja nie wiem. Może. Mamy! Uhu! Siadasz i masz tu takie coś. <laughs> Dywaniku też nie można zabraknąć. Dlaczego widzę, y, mamy tu takie o. Takie. Na przykład. Taki widzę prosty dywanik różowo-niebieski. W ogóle mega. Jeżeli chcesz się pobawić, zapraszam do mojego przedszkola. Jest to najlepsze, the best forever przedszkole, jakie w ogóle widział świat. To wygląda jak kwiatuszek! Może to właśnie o to chodziło mi. No dobra. Nie wiedziałam, że ja kwiatuszka będę chciała zrobić. Tu mamy serducho. Serducho. To wygląda jak głowa creepera. Dobra. Jakieś takie widzowie, słuchajcie. Możemy też dodać jakieś zabawki. Takie głowy. Ja często głowy używam za zabawki, ale widzę, to tym nie można się bawić głową czyjąś. Tak? Ym, głowa. Głowa creepera, głowa tego, głowa tego, głowa tego. Ym, no i mam nadzieję, że dzieciaki będą tu się czuły jak, jak w najlepszym widzowie. Słuchajcie, no tym porządku. Zobaczcie, no i tak to wygląda. No mniej więcej, widzowie, ja to oceniam tak, że to ładne jest. Ej, no, przedszkole, widzowie, pierwsza klasa. Pięknie. W sensie, że pięknie. Nie pierwsza klasa, pierwsza klasa, ale pięknie. Nie ma może tu takich stołówek, ale słuchajcie, można se pójść i se zjeść coś. <laughs> X D. Um, dobra. Teraz bym dała tu dzień. Um, I co bym jeszcze wam pokazała? Sklep spożywczo tego. E, dodałam tu takie coś, kiedy nie nagrywałam. Taką kasę, w ogóle wszystko, ale tu mamy widzę takie wejście dla personelów. To takie coś widzę. No mniej więcej widzę, tu nam nie wolno wchodzić, bo nie pracujemy tutaj. Jeszcze coś myślałam, żeby tu dodać, ale widzę, no nie wiem. No sami napiszcie. Zresztą widzę, ten, ten sklep jest trochę ponury.
Tu mamy weterynarz ze zwierzętami, w ogóle wszystko. No tu jest okej, bo to ktoś zbudował, tak. Em, koty, tu mamy kocięta w ogóle śliczne. Ale ja bym jeszcze w ogóle tu dodała yy, w przedszkolu jakby taką kostkę Rubika. Wiecie, widzowie. Taką, że dzieciaki się tu bawią. O. Ale widzowie, słuchajcie, no nie wiem. Don't make it stop. Tu widzowie będzie taki, taki balkonik. Takie okienko. Okienko <laughs> życia. Nie no, widzowie. Mm. Ja bym jeszcze... A, no tak, miałam zrobić kostkę Rubika. To tak. Potrzebujemy do tego, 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 tego i tego. Może poudawajmy, że kostka Rubika ma tyle ścianek. Mm. Nie no, zróbmy takie kolorowe coś. Kolorowe cośko. Co mi się kojarzy z przedszkolem? Ciągłe zmiany. Zobaczcie, no to wygląda ładnie. I know. Powiem. I tu możemy takie py. Dobra. Mamy tu P, P, P jak policja. Chociaż to nie będzie policja. Przedszkole. Przedszkole numer P. Słuchajcie, i co jeszcze bym chciała wam pokazać? To to, że widzowie, słuchajcie, jest, jest tu kopalnia, bo zrobiłam. I możecie napisać w komentarzu, czy mam odcinek z kopalni wam pokazać, w sensie na odcinku. I w ogóle. To będzie naprawdę długi odcinek, w sensie, jak wam pokażę kopalnię i w ogóle. Ale słuchajcie, no nie wiem. No możecie napisać w komentarzu. Aczkolwiek komu by się chciało taki długi odcinek oglądać? No na pewno nie mi. No dobra, bo ja już wiem, co jest w odcinku. E, tu mamy rybny sklep, w sensie miał być otwarty dopiero e, za, za parę miesięcy, ale jest tu otwarty. <laughs> Em, co jeszcze mogę wam pokazać? To popularny świat, w sensie, że taki świat. No i papatki widzowie, pa!